Łukasz Byśkiniewicz i Zbyszek Cieślar.
Nasza sytuacja jest taka, że zajmujemy trzecie miejsce w punktacji sezonu i no, najważniejszy plan to jest właśnie utrzymać to trzecie miejsce na koniec sezonu.
No, będziemy się starać bardzo pilnować tego miejsca. Myślę, że jest to okazja naprawdę nie zdarzająca się bardzo często.
150 do prawy 4, średni minus, nie ciąć, 8. Do 350.
Pierwszy OS bardzo dobrze przejechany, bo czwarty czas, a na dojazdówce do drugiego OS-u przestał działać tylny napęd. Zostaliśmy tylko z przednim napędem.
Przygoda to przygoda, no już.
No, motorsport.
Spinaczka po kostce walimskiej, tylko z przednim napędem, no.
Start. 100. Lewy dno krótki. 250.
Duże straty, straciliśmy ponad minutę.
Minutę ten nam wklepał, no. Dużo. No z ośkami przegramy, no.
Sytuacja w tym momencie się skomplikowała, jeżeli chodzi o walkę o podium w Mistrzostwach Polski. Gruba zaliczka.
Spoko, spoko. Pogadamy jutro na mecie.
Jedziemy, tak? Jeszcze kawał rajdu przed nami.
O kurwa. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Lewy 4, krótki przez szczyt przytnij. 150 w wąwóz w dół. Do lewy 4 minus, otwiera do 5 średni.
Trochę szkoda, no nie powiem, że nie szkoda, bo jednym punktem mijamy się z podium w Mistrzostwach Polski. No jest to efekt awarii z pierwszego dnia rajdu. Straciliśmy tam minutę.
Cóż, myślę, że to czwarte miejsce jest, może boli trochę, ale summa summarum, patrząc po czasach, w tej stawce, którą mamy w tej chwili w Mistrzostwach Polski, naprawdę była mocna i ja uznaję to jak za sukces, to czwarte miejsce.
Zadowoleni z sezonu, no choć troszeczkę, no ten jeden punkcik. No, ale dobra, no taki to jest sport. Ale to nas mobilizuje do tego, żeby w przyszłym roku skoczyć już na to podium.